Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. A cóż to za postać przemyka po ulicach i o co tutaj w ogóle tak naprawdę chodzi? No bo mamy dzisiaj takiego fajnego Epiphona Twite. Twite. <laughs> Epiphona Twite. <laughs> Słuchajcie, generalnie chodzi o to, że musiałem trochę zajrzeć do mojej książeczki. Lubię zaglądać ostatnio do książeczek i znaleźć coś na temat tych instrumentów. Mamy Epiphona, który nazywa się Coronet, wyprodukowany jest w Chinach w nowej serii Coronetów. Co jest ciekawe, w tym momencie można sobie kupić bliźniaczy model takiego Coroneta, produkowany w Ameryce, w fabryce Gibsona właśnie. Pewnie wielu z Was wie, a być może wielu z Was nie wie, że Epiphone, który w tym momencie oczywiście jest marką należącą do koncernu Gibsona, kiedyś był bardzo konkretną Gibsonową konkurencją. I w latach przedwojennych i powojennych, mówię tu oczywiście o II wojnie światowej, no te gitary walczyły bardzo konkretnie o klienta i te marki rzeczywiście spierały się ze sobą, no ale Gibson zrobił co? Kupił sobie kiedyś Epiphona po prostu i zdegradował go na swój sposób. Na szczęście nie zdegradował go tak całkowicie, przynajmniej nie w tamtych czasach, bo na przykład właśnie model Wildshire, model Coronet i model Twite, który sobie tutaj dzisiaj omawiamy. No my mamy Coroneta, dodatkowo jeszcze było jak Crestwood Custom, bo to wszystkie te kształty są do siebie podobne. No to generalnie to jest gitara Epiphona, czyli to nie jest Epiphone by Gibson, mimo tego, że już jest Epiphone by Gibson, bo jak powstał, to Gibson był właścicielem Epiphona, ale to jest instrument, który nie ma swojego odpowiednika, jeżeli chodzi o Gibsona, czyli nie znajdziemy Gibsona Coronet, tak jak możemy znaleźć Epiphona SG i Gibsona SG. To jest instrument właśnie przeznaczony dla początkujących graczy. Tani, taki wiecie, no jak na tamte czasy, nie wiem ile to było, 160 dolarów, ale w tym momencie kosztuje 1600 zł i jeśli ktoś chce być młodym punkowcem albo młodym grunge'owcem, albo jakaś fajna alternatywka by chciała sobie zagrać na gitarze, no to ma takiego Wildshire'a za te 1600 zł, Coroneta oczywiście, i może sobie na nim pograć te wszystkie punki. No i jak mówię, to jest instrument, który był oryginalnie produkowany jako Epiphone. Czyli mimo tego, że Epiphone już był, wiecie, własnością Gibsona, to Gibson produkował te instrumenty właśnie w ten sposób, że powstawały też odrębne Epiphony. To, że oni później pod marką Epiphone robili instrumenty, które były raczej kopiami Gibola, to jest zupełnie inna historia. Pierwsza próbka.
Jeżeli chodzi o tą pierwszą próbkę, nie da się ukryć, że jest to mój pewnego rodzaju tryptyk. Tryptyk polega na tym, że nagrałem basówkę Epiphona Thunderbirda, zajebistą zresztą, i potem wykorzystałem to nagranie sekcji do tego, żeby nagrać 3 razy 3 testy, czyli mamy Telecastera, mamy Jolanę i dzisiejszego właśnie oto tutaj Coroneta, które są no, nagrane do tej oto właśnie sekcji. Użyłem wtyczek Nembrini. Do końca września możecie użyć kodu ksantyp10 na wtyczki Nembrini i kupić je jeszcze taniej. Tak ogólnie patrząc sobie na ten instrument, no to można się pokusić o takie stwierdzenie, że gitara no jak najbardziej wpisuje się w linię instrumentów dla początkujących, którą wtedy Gibson sobie wymyślił. No bo można ją postawić na przykład obok, wiecie, SG Speciala, obok SG Juniora, obok właśnie juniorków od Les Paula i rzeczywiście te konotacje tutaj są dosyć no, widoczne, tak? Użycie przetwornika gibsonowskiego, użycie właściwie wtedy też rozwiniętego takiego, no tego niby z menzurą, więc niby z ustawianiem menzury strunociągu, no powoduje, że tutaj mamy do czynienia z instrumentem, który rzeczywiście jest podobny do tej linii. Moim pytaniem w tym momencie w odcinku jest, dlaczego SG. Dlaczego Les Paul, nie? Dlaczego SG? Dlaczego te instrumenty się tak jakby przyjęły, a na przykład taki Coronet się nie do końca przyjął. I chciałbym, żebyście spróbowali w komentarzach opowiedzieć, jak wam się widzi ten kształt, jak ten instrument wam w ogóle leży, czy te równe boczki to jest to, czy na przykład fajniejszym jest właśnie Gibson Double Cutaway, bo taki Junior też pewnie kiedyś w końcu powstał i taki Melody Maker w sumie też, który się nie do końca przyjął, też powstał. No więc to są takie moje dywagacje, takie moje zagwozdki na temat tego Coroneta. Moim zdaniem jest to fajna, oryginalna gitara w całym swoim anturażu i na przestrzeni tego, co wiecie, no co znamy z gitar i tego wszystkiego, co po prostu jest w tym momencie klasyką, te odskocznie od klasyki, mimo tego, że cały czas grzebanie w klasyce i w historii instrumentu, to jest dobra rzecz. Posłuchajmy kolejnego nagrania. W czystej teorii oczywiście ten instrument przez zastosowanie tej P90, no jest to gitara, której nie będziemy jakoś specjalnie używać, wiecie, do grania metalu, chociaż sprawdzimy sobie, jak to ten metal zagrało i EVH z Bugerą, czy tutaj nam dał radę. No oczywiście, słuchajcie, to jest oldschoolowo, niskoimpedancyjny, rezystancyjny przetwornik i to nie jest przetwornik do łojenia. Natomiast są przykłady tego, że również można nad czymś takim połoić. Raczej jednak skłaniam się ku temu, że to jest gitara do lżejszych gatunków muzycznych. To jest też taka gitara, którą być może nie kupilibyście na swój pierwszy instrument. To jest taka gitara, która raczej, no widzę ją w kapeli, oczywiście. I to nawet tego Epiphona za te 1600 zł jak najbardziej widzę w jakiejś kapeli. To nie musi być ta wersja amerykańska. Natomiast rzeczywiście jest to już jak kapela nagrywa drugą płytę, już ma <laughs> jakiś swój określony styl, to wtedy może poszukać innego stylu właśnie grając na tym instrumencie. Z drugiej strony też, no w teledysku ten instrument absolutnie totalnie się sprawdzi, jeżeli chodzi o wygląd. Ma ta gitara coś w sobie. Jest nietuzinkowa i ma coś w sobie. Posłuchajmy jeszcze jednego nagrania i obejrzyjmy ją tak właśnie z bliska.
To wiecie, generalnie taki koronecik, no to taka punkowo-grunge'owa gitarka, nie? Co prawda, powiem wam szczerze, że później tutaj też w tym teście usłyszycie, że ona tak całkiem nieźle się przesterowała, ta gitara, i tutaj mięska troszkę z niej wyszło z tej P90. No aczkolwiek jest to moim zdaniem taki właśnie bardziej ukierunkowany na muzykę alternatywno-punkowo-grunge'ową instrument właśnie. Słuchajcie, body instrumentu wykonane jest z mahoniu, gryf również jest mahoniowy. Jeżeli chodzi o samą podstrunnicę, to mamy tutaj do czynienia z drewnem, które nazywa się laurel, czyli wawrzyn, bardzo popularne ostatnio drewno w tych takich gitarach do średniej półeczki. Na główce piękne logo. Na tym logo jest troszeczkę folii, więc nie wiem, jak ono się tutaj nagra, bo nie chcę tego zdejmować. W każdym razie logo jest przykręcone do główki na takim plasticzku. No mega, mega oldschoolowo. Zresztą też te guziczki tutaj, jeżeli chodzi o klucze, to też jest taki pełny old school. No i też główka jest klasyczna dla Epiphona właśnie. To jest prawdziwa epifonowska stara główka, do której oni teraz dość konkretnie nawiązują. Producent nic nie pisze o tym, czy to jest NuBone, czy to nie jest NuBone. Wygląda to raczej na plastikowe siodełko. Jest nawet w miarę nacięte, chociaż można byłoby troszeczkę tutaj nad tym delikatnie jeszcze sobie popracować. Ręką tutaj progi nie haczą, załóżmy sobie pończoszkę. Zobaczymy, co się wydarzy. Pończoszka czysta, jedziemy. Nic się nie dzieje żadnego tutaj. Tutaj są takie delikatne jakby zadziorki, ale to nie jest tak, że też coś się z tą pończochą dzieje. No i jak mówię, w rękę tutaj nic nie czuć, więc wszystko jest tutaj w granicach normy. Tak samo są zrobione jak w tym Thunderbirdzie Basie, czyli no jest tak, jakby były podcięte pod binding. Nie ma tutaj, to jest ciekawe, tutaj nie ma wypełnienia. Niektórzy stosują tak, że nacinają całkowicie, wkładają krótszy grzebyczek, a potem wypełniają jakąś taką pastą kleju z wiórami, natomiast no z pyłem bardziej. Natomiast tutaj nie ma czegoś takiego, czyli jest tak, jakby był binding troszkę, nie? Wiecie, o co chodzi. No, po prostu jest całe drewno, a same sloty są nacięte troszeczkę krócej i te progi wchodzą. No ja nie lubię tego nabijania progów. To jest mega, mega jakieś takie w ogóle dla mnie dziwne, że ludzie teraz w większości gitar to robią. No ale tak jak mówię, no w większości gitar to też tak wygląda. No tak, mostek nazywa się Lightning. Mostek nazywa się Lightning, no bo ma takiego pioruna. Tutaj jest tak jakby kompensowana menzura. Nie będę ukrywał, że musiałem troszeczkę tą menzurę ustawić w tym instrumencie, czyli odsunąć troszeczkę jeszcze te struny basowe. Sama regulacja odbywa się właśnie przy pomocy tych dwóch małych śrubek, czyli ustawiamy sobie po prostu kąt całego mostka, ale w tym momencie menzura tutaj no bez zastrzeżeń, absolutnie bez zastrzeżeń, niska akcja, no tak wiecie, no nie niska jak na Jacksonie, albo Ibanezie, ale niska akcja, więc wszystko się tutaj zgadza. Z racji na to, że mamy jeden pickup P90, no to jest tylko i wyłącznie volume i tylko i wyłącznie tony, nie ma tutaj żadnego przełączania. Też w ogóle tak gniazdo tutaj jest na samym korpusie, bez żadnej płytki, bez niczego na boku. Samo body w ogóle też jest takie fajne, bo jest pozaokrąglane dosyć konkretnie. Na swój sposób pewnie to jest jakaś odpowiedź, wiecie, na pozaokrąglane rzeczy w stracie. No wygodne to jest. Ta symetria tego body, no to już tak jak mówiłem, no to może się komuś podobać, może się nie podobać. Na pewno jest charakterystyczna i na pewno jest wyróżniająca, więc na to trzeba na pewno zwrócić uwagę. Sama gitara jak na 1600-1700 zł zrobiona jest bardzo, bardzo przyzwoicie i jeżeli to jest wasza stylówka, no to nie ma się tutaj do czego tak za bardzo przyczepić. Fajny, prosty, punkowy instrument. Obejrzyjmy sobie go jeszcze teraz z tyłu. No gitara na pewno też jest jakimś nawiązaniem i czymś w kierunku SG, zarówno przez to, że właśnie jest taka w miarę symetryczna, takie te cutawaye są w miarę równe, no oczywiście z ugrzecznionym takim SG gdzieś, natomiast samo też łączenie gryfu z korpusem, no to też jest takie właśnie mniej więcej jak w SG, czyli tak dosyć, dosyć płytko. No nie wiem, na ile jest tam długi ten trzpień, który wchodzi w drewno. Miejmy nadzieję, że jest długi i że tutaj, wiecie, nic złego się no nie będzie działo z tym instrumentem. Co jest ciekawe, na główce są listewki, <laughs> czyli jest to generalnie tak jak w Gibsonach, jeden cały kawałek mahoniu z doklejonymi tymi boczkami do samej główki. Bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie. No i też, jak już mówiłem, no klucze tutaj są w mega oryginalnym takim systemie, tak jak było to kiedyś, czyli na jednej takiej wielkiej płytce z tak zwanymi guziczkami tutaj. No taka stylówka, tak? Tak to ma właśnie wyglądać. Z tyłu też są te obłości, z tyłu też ta gitara ma takich dużo zaokrągleń. Ogólnie jest taka fajna właśnie pozaokrąglana, przez co jest dosyć wygodna do grania na siedząco, na stojąco. No jest to taki całkiem przyjemny instrument. Posłuchajmy. Samo wykonanie i to wszystko, co ta gitara sobą prezentuje, jest bardzo dobre. Ta gitara naprawdę za te 1600 zł oferuje dobry stosunek jakości do ceny, więc tutaj się nie można do niczego przyczepić. Mamy fajne nawiązanie do starej klasyki, fajne nawiązanie do czegoś, co kiedyś było, wiecie, no być może bardziej popularne niż jest teraz. Fajną próbę tego, żeby być może zrobić tą gitarę popularną. Moim zdaniem bardzo, bardzo dobra gitarka. Bardzo fajna, ciekawa gitara dla odważnych, bardzo fajnie wyglądający instrument i ze swojej strony mogę go tylko polecić. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy kanał wspierają, bardzo dziękuję za każde miłe słowo, bardzo dziękuję za każdą dyszkę, którą wpłacacie na Patronite. Przypominam wszystkim o konkursie, który cały czas trwa do końca września. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, że działamy wszyscy tutaj sobie razem, tworząc naszą wspaniałą społeczność. No i że po prostu, wiecie, no dzieją się rzeczy gitarowe. Mega, mega, mega propsiory. Co jest też ciekawe tutaj, to ja właśnie jestem, patrzcie, jaka incepcja, właśnie jestem w trakcie montażu tego, <laughs> a tutaj do Was gadam. No i jak to, i jak to, i dlaczego? Propsiorki, propsiorki, fajne wiosło. Bardzo Wam dziękuję za wszystko. Jeżeli coś zostało, to przed Wami, a jeżeli nie, to bardzo ciekawa końcówka samochodu. Elo!